Dobrze, pan zapoznała się z całością materiału, który został panu przekazany?
Myśli Sąd Wysoki o aktach sądowych, tak?
Tak.
No myślę, że tak. To było już dawno, ale myślę, że tak. Zwykle tak robię. Tak mi się wydaje przynajmniej. To już było dawno.
Ja myślę, że rozmawiamy. A to kojarzy pan jakieś nagranie, które tam było załączone do sprawy? Nagranie, które sporządził obwiniony?
Mnie interesują dowody sądowe, a nie nagrania rodzinne obwinionych i tak dalej.
Znaczy to sąd przekazał panu...
Dowody sądowe policji.
Nie interesuje.
Tyle.
Ale dowody to jest całość akt postępowania. Nie tylko te, które sąd panu przekazał. Pan ma obowiązek zapoznania się z całością materiału.
Jeżeli obwiniony jest w sądzie i jakieś dowody przekazuje, to nie wiem, czy sąd się tym powinien interesować. Ja się tym nie interesuję.
Całością.
Ja się interesuję tym, co policja napisała. I oglądanie tego nie miało sensu, ponieważ policjanci opisali ten fragment terenu. Na temat weryfikacji, o której pani mówi takie ogólnie, to ja już mówiłem po prostu, prawda? Weryfikować zawsze trzeba, ale dla mnie podstawowym opisem, podstawowym dowodem jest wersja policji.
Ja weryfikowałem.
Koniec, kropka. Natomiast chcę zauważyć, że jest brak policji. Ja jako biegły mam bronić po prostu pewnych zasad postępowania prawidłowego, prawnego policji. W tej sali sądowej brak jest policji po prostu, więc w takiej sytuacji działamy, żyjemy. Nie wiem dlaczego, czy nie została powiadomiona, czy...
No policja zawsze jest powiadomiona.
No więc to jest bardzo dziwne i sygnalizuje, jak biegły może bronić praworządności, tak się górnolotnie wyrażę, jeżeli policja, którą ten biegły chce bronić, działanie policji ma bronić, tej policji nie ma. To jest skandal.